Tak, jesteśmy gotowe, żeby kontynuować eksperyment. Asystentko, proszę podać mi te szklanki. Obym tylko niczego nie rozlała. Tak, próba się powiodła. A teraz czas na test smaku. Wow, co się dzieje? Niesamowite! Otwórzmy razem. Wow, to wszystko wygląda pysznie. Chwila, czemu ja dostałam zwykłe lody? Nie wiem, ale ja mam te świetne kule ziemskie. Trudno. W takim razie po prostu zjem swoje lody. Przynajmniej ładnie pachną. Nie mogę, nie mogę ich zjeść. Patrz, mam na to sposób. Różowe okulary na pewno pomogą. Tak, teraz moje lody są różowe. Wyglądają pysznie. Skoro są różowe, to musi się udać. Pora otworzyć moje globusiki. Ale mięciutkie? Też są przepyszne. Chwila, dzieje się coś dziwnego. O, zrobiłam się ogromna. Nieźle, widzę stąd wszystko. Chyba sobie poszła. Niewiarygodne! Jestem tak wielka, że stoję na całej ziemi. Ene due rike fake. Jest, wygrałam! Do dzieła! Wow, żółty napój. Chwila, coś tu nie gra. To nie napój, to żelka. O, ale super! Hej, mogę trochę? Proszę. Chwila, jeszcze nawet sama nie spróbowałam. Prawdziwa żelka. O, wow, co za pychota. O, zazdroszczę. Ona wciąż to je. To trwa tak długo, że ja jestem głodna. To chyba najgorszy dzień w moim życiu. Uff, brakuje mi energii. Ech, ale to było dobre. Trzymaj. Hej, śpisz? Chyba wyczerpały jej się baterie.
O, może powinnam podnieść jej pokrywkę. Super! Ma małą maszynkę z cukierkami. Pozwolę sobie. Ale urocze i malutkie. Cukierki na pewno postawią ją na nogi. Wow, teraz czuję się o wiele lepiej. Jest! Cukierkowe paliwo zadziałało. Wow, teraz energia wręcz ją roznosi. O tak, czas na kolejną rundę. O, tym razem dostałam coś świetnego, a ja mam... nic. Chciałabym dostać to, co ty. <laughs> Och, nie płacz, będzie dobrze. Mam dwie żelki. I my też jesteśmy dwie. Na pewno da się to rozwiązać. A co jeśli wezmę jedną? Chwila, muszę po prostu znaleźć X. Lepiej zajrzę do podręcznika.
No cóż, może powinna obliczyć zmienną.
<laughs> To nie fair! Hej, mam dwie. To znaczy, że jedną mogę ci dać. Ale ja jestem niebieska, a twoje jedzenie różowe. Przykro mi, nie mogę tego wziąć. Zobacz, położyłam ją na twoim talerzu. Już nie jest pusty. Wow, patrz, zmienia kolor. Niesamowite, teraz jest niebieski. Super, a mój wciąż jest różowy. Zdrowie, czas się wgryźć. Ale pycha. Chwileczkę. Znowu coś się dzieje. Teraz to ja zmieniam kolor. Wow, ja też! Otwórzmy je razem. Wow, dostałam wielkie jajko. O, jest ogromne. A ja mam stertę małych gum. Małe jest piękne. Ale pycha. Jest tu też jakiś liścik. O, urocze i takie romantyczne.
Co za piękne miejsce na wspólny zachód słońca. Okej, sprawdźmy moją czekoladową niespodziankę. O kurczę, tego się nie spodziewałam. Jest niebieskie i pięknie pachnie. Czas się wgryźć. Fu, to nie czekolada! Och, co jest grane? Moja czekoladowa niespodzianka to wielki zawód. Nie mogę uwierzyć, że jest ze styropianu. Ty pierwsza, Emma. Czy to jest to, co myślę? Tak, to toaleta. Ale pachnie całkiem ładnie. Można to jeść w ten sposób. Mniam, ale owocowe i kwaśne. Ciekawe, co ja mam. To największa gałka oczna, jaką widziałam. Emma, zobacz, gapi się na mnie. Masz zamiar to zjeść? Fuj! Przykro mi, Naomi. Muszę spróbować. No to zaczynam. Hej, to naprawdę dobre. Teraz widzę wszystko bardzo wyraźnie. A! Naomi? Czuję się dużo lepiej. Ona chyba jest opętana. Wiesz co? Po prostu otworzę swoje. Hej, nie wolno tak wychodzić przed szereg. Musimy to zrobić razem. O tak! Burger! Żółty burger musi zostać uwieczniony. Hej, zrobisz mi zdjęcie? Tylko żebym dobrze wyszła. Okej, wystarczy. Dzięki. Nareszcie. Ucztę czas zacząć. Rękawiczki założone. Ścigamy się? Raz, dwa, trzy, start! Na pewno ją pokonam!
O nie, dogania mnie! Uff, to był całkiem niezły burger. O, ona je jak błyskawica. A to co? He? Co się dzieje? A, to mnie wciąga! O nie, o nie! Muszę się schować. Tym razem ja zaczynam. Och, popatrz, ale śliczne! Cała rolka pyszności. Trzeba spróbować. Niech rozwinie się w całości. O, ale to długie? Zjem sobie trochę z tej strony. To się nie kończy. Hej, co jest? Chyba wystarczy. Wybacz, ale nie mogłam się oprzeć. Po prostu delicje. O, cukierkowa szminka. Pachnie owocowo. Wow, hej, ale to jest pyszne. Ach, co za zapach. Hej, mam pomysł. Pomaluję cię trochę. O, jasne, śmiało. W ogóle się tego nie spodziewa. Odrobina barwnika spożywczego wystarczy. Ups, lepiej schowam do wody. Okej, zaczynam. <laughs> To działa! Chyba stać mnie na coś lepszego. Potrzebuję tylko więcej barwnika. Nałożę czerwony dookoła jej ust. A potem jeszcze trochę niebieskiego. <laughs> Wygląda przezabawnie. Hej, skończyłam! Halo, obudź się! Wow, ale się zdrzemnęłam! Poczekaj, aż zobaczysz swój nowy look. Co? Co to jest? Jestem zachwycona! Wspaniała z ciebie przyjaciółka, dziękuję! Jak myślisz, co tu jest? Wow! Już wiem, co robić. Pierwsza nitka prosto do buzi. Zobacz, jak go wciągam. Nie przestaję. A teraz przechodzę do konkretów. Ah!
Och, wiesz co to widelec, Naomi? Warto było nabałaganić. No co? Nic, tylko patrzę. Teraz moja kolej. Spójrzmy. Sporo tego. Wow! Zjem je wszystkie. Ale urocze i pachną cudownie. O tak, niebo w gębie. Czas na pierwszy balon. Nie będę go przebijać. Bu! Wiem, jak zrobić na niej wrażenie. Uwaga! Nadchodzi wielki balon. Emma? O nie! Jestem cała w gumie. Jak mam ją zdjąć z włosów? Mogę jednego? Och, ale tu gorąco! O nie, skończyło mi się picie! Chyba trzeba zabrać się za to wyzwanie. Nie wierzę! Ekstra! Zimne napoje! Tego potrzebowałyśmy. Ale orzeźwiające. Ja użyję słomki. Smakuje wybornie. Muszę wypić wszystko. Ach, i ostatnie kropelki. Wciąż chce mi się pić. Och, ona ma jeszcze prawie całą butelkę. Dobrze, że moja słomka jest taka długa. Oj, ruszyła się. Lepiej poczekam. Jeszcze troszeczkę. Uff, ale to trudne. Tak, trafiłam do butelki. Czas się napić. Hej, co jest grane? Złodziejko napojów, przestań w tej chwili. Dość, wypiłaś mi prawie wszystko. Jeszcze troszkę. Och, jesteś niewiarygodna. Okej, dobra. Pff. Kamień, papier, nożyczki. Kto zaczyna? Wygrałam. Och, w porządku, otwieraj. Hurra, dzięki! O, jakiś fajny napój. Świetnie się składa, bo chce mi się pić. Ach, pyszny i orzeźwiający. Mam świetny pomysł.
Zobacz, co się stanie z patyczkiem. Ło, jak ty to robisz? Patrz dalej, prawie gotowe. Tadam! Zamieniłam napój w lizaka. Niesamowite! Jesteś czarodziejką. Hej, teraz ty otwórz swoje. O, masz rację. O nie! Uważaj! To zaraz eksploduje! A, spadamy! Chyba jednak nic nie wybuchło. Myślisz? Ale wciąż wygląda dość strasznie. Lepiej po prostu to odbezpieczę. Hurra! Bez eksplozji i można psikać. Ale dobre. Brawo! A gdzie jest mój lizak? O nie! Cały brudny. Ale suchar. Och, przecież wciąż mam napój. Mogę otworzyć pierwsza? Super! Hm? A to co? Nie wiem, chyba jakiś aligator. Może powinnaś przyjrzeć mu się bliżej. Jest trochę straszny. Ała, ale ostry? O, a tutaj jest guziczek. Ciekawe, do czego służy. A, mój nos! Złapał mnie za nos! Zdejmij palec z guzika. Patrz, ale śmieszne! Kłap, kłap, kłap! Faktycznie całkiem zabawne. <laughs> Kłap, kłap! Kto by pomyślał, że kłapanie może być takie śmieszne? Czas zobaczyć, co mi się trafiło. Jakieś cukierki. Ciekawe, czy umiem zrobić taką minę. Uff, to było trudne. No dobra, otwieram. Zobaczmy, co jest w środku. O, wyglądają smacznie. I są śliczne. O, ale jej się trafiło. Dawaj, Kłapku, teraz czas na twój popis. No już, Kłapku, bierz je. O nie, one są moje. Hej, Kłapku, masz w środku coś słodkiego. Pachnie cudownie. Uwielbiam lizaki.
Nie wierzę własnym oczom. Co ty wyprawiasz? Haha, masz policzki jak chomik. Uważaj, kłapek atakuje. Ja pierwsza. Nie, ja, proszę. No dobra. To mój ulubiony smak. Spróbuj. Bez problemu zjem całą paczkę. Zobacz, jakie śliczne i różowiutkie. Ale zanim je schrupię, muszę czegoś spróbować. Widzisz tego malucha? Dokona czegoś wielkiego. Nie wolno zapomnieć o wodzie. Rośnij, fasolko, rośnij. A teraz czekamy. O! Zadziałało! Mam roślinkę z watą cukrową. Pachnie wspaniale. Ale pycha, nie wątpię. A co ja mam? O, uwielbiam winogronowe napoje. Otwieramy. Moje zdrowie. A, ale kwaśne. Muszę coś wypróbować. Wygląda jak woda. Nic dziwnego, że nie jest słodkie. A może dodasz odrobinę tego? Waty cukrowej? Cukier powinien się rozpuścić. Widzisz? Na pewno coś z tego będzie. Wow! Napój zrobił się różowy. Muszę spróbować. Witajcie, różowiutkie cudowności. Wszystko okej, Naomi? Potrzebuję kompanki do picia. Zdrówko! Oj, chyba szybko zniknie. Porządna dawka cukru. Wystarczy tego bębnienia. Teraz otwieramy. Niesamowite ciasto z galaretki. Zobacz, jak się trzęsie. Wow, ale wielkie. A czemu ja mam tylko banana? Ta skórka jest jakaś dziwna. Nie wierzę, to banan pełen bananowych żelek.
Cały talerz pyszności! Nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Ale śliczne, oby były tak samo smaczne. O tak, są wyśmienite. Pyk, pyk, prawie jak tort weselny. Ach, pewnego dnia będę piękną panną młodą. Ta sukienka jest idealna. I widzę też mój ślubny tort z galaretki. Cóż, to mój wielki dzień, więc chyba sobie ukroję. Że co? Nie! Dlaczego wychodzę za małpę? O, to marzenie nagle wymknęło się spod kontroli, ale na szczęście to tylko moja wyobraźnia. A, małpa jedząca banany! Hej, zaczynaj! Okej. Voila! To niesamowite! Spójrz na tę posypkę. I mam też mnóstwo gum kulek. Potrzymasz? Posypka na talerz. I teraz będę mogła zanurzyć w niej gumy. To jest to. Różowa eksplozja. Patrz na te wspaniałości. Co za słodycz. Też bym to chciała. Może mam? A może to coś jeszcze lepszego? Och, twarde jak kamień. Hej, mogę się z tobą podzielić. Dzięki temu poczuję się lepiej. Nic się nie martw. Ale co to właściwie jest? To nie jedzenie, to bańki! Hej, Naomi! Hm? Wow, czy to bańki? Nie przestawaj, Emma! Są przepiękne! Chcę je poprzebijać. Mogę spróbować? Raz, dwa, trzy, dmuchaj! To o wiele lepsze niż przekąska. Okej, zobaczmy, co nam się trafiło. Hurra! Wielkie lizaki! Po jednym dla każdej. Ale piękny. Nie mogę przestać na niego patrzeć. Zapowiada się znakomicie, co nie? Hej, wszystko okej? Halo, tu ziemia. Obudź się! To przyciągnie jej uwagę. Pobudka! Nadal nic. A może balon?
I co teraz? Ona zapadła w trans. Chwila! Rozwiązanie tkwi w lizaku. Zrobię jeden wielki haps. O matko, ale pyszne! Co? Mówiłaś coś do mnie? Hej, ugryzłaś mojego lizaka! Czekaj! Musiałam to zrobić, żeby cię uratować! I co z tego? Teraz ja ugryzę twojego. Co? Czemu tak patrzysz na moje włosy? Ło! Zmieniły kolor! Twoje też! Wyglądamy super z zamienionymi fryzurami.
Czy chcielibyście spróbować tych różowych pyszności? A może sami urządzicie ze znajomymi kulinarne wyzwanie? Dajcie znać, jak wam poszło. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nigdy nie ominęła was świetna zabawa.